Started getting some RPGs off and some great.
In Indochina, the Reds take a hammering. General Delanar's French theater commander sees his flyers blast the enemy with napalm bombs. With French and loyal Vietnam forces disorganized, the Reds made substantial penetrations into Allied territory.
Dzień dobry, moi drodzy, witam w strefie Wargames. Dziś zapraszam Was do Campaign Series, ostatnie wydanie Vietnam, mój nowy nabytek w mojej grotece, może tak to określę. Moi drodzy, Vietnam to gra na poziomie taktycznym, przedstawiająca niektóre ze znaczących bitw między 1948 a 1967 rokiem w Azji Południowo-Wschodniej, na obszarze, gdzie są trudne warunki terenowe. Wszystkie wojny, wszystkie bitwy, które tu są zaprezentowane w tej grze, mają jeden wspólny mianownik, a jest nim dżungla. Wszystkie tutaj wydarzenia mają miejsce w dżungli. Mamy do dyspozycji dość dużą liczbę scenariuszy jak na grę, ponieważ rzadko się zdarza, żeby w grach strategicznych było około 100 scenariuszy. A tutaj mamy to. Jest tutaj dość spora liczba tych scenariuszy. Większość scenariuszy to scenariusze historyczne. Opierają się o jakieś tam wydarzenia historyczne z tych okresów. Też nie jestem znawcą wojny wietnamskiej, ani wojny, w której brała udział Francja. Dlatego też się tutaj nie będę jakby wypowiadał, czy faktycznie to te scenariusze są adekwatne do historii. Ale w każdym razie mamy w czym wybierać. Ja może na początek chciałbym pokazać taki dość spory scenariusz, który pokaże nam możliwości tego silnika, a później przejdę do rozgrywki tak zwanej szkoleniowej, czyli bootcampu.
Zobaczcie, moi drodzy, 400 tur. 400 tur, średnio każda tura ma około 15-30 minut, czyli tak szacując, doba składa się z 40 tur dnia i 20 tur nocy, czyli około 60 tur na dzień, na dobę. A tutaj mamy chyba około tygodnia rozgrywki. 400 tur. Moi drodzy, zobaczcie, jaka ogromna skala map. Mapy są wzorowane na mapach historycznych, na topografii. Przynajmniej tak mówi producent tej gry. Mapy są odwzorowane w skali 1 do 50 tysięcy bądź 100 tysięcy, zależy też od scenariusza. A spróbuję tutaj sobie przeskoczyć. I zobaczcie, tak szybko tutaj przeliczę sobie. Wyobraźcie sobie, że ta mapa ma 56 km na 100 km. Heks tej mapy to jest 250 metrów, moi drodzy. Zobaczcie, jak ogromna jest ta mapa. Ja mam tutaj normalne powiększenie teraz. Wyłączę licznik, troszeczkę pomniejszymy skalę. I teraz ja pomniejszam skalę i zobaczcie, jak to wygląda na... To jest tylko taki fragment tej ogromnej mapy. Ta mapa jest naprawdę przeogromna. Ja może przejdę teraz na widok 2D, żeby tutaj się szybciej połapać. Niestety grafika w tej grze no nie jest mistrzostwem. Moi drodzy, tutaj jednostki, jednostek, find, organizacja. Zobaczcie, ile tutaj jest i jednostek. Tu mamy dywizję, regiment, jednostki powietrzne, tak? Tutaj mamy całe zestawienia. Cały układ, który tutaj bierze udział w tym scenariuszu. Tu mamy dywizję, a więc ogromna ilość jednostek. Tym bardziej, że dowodzimy tutaj plutonami, sekcjami. To nie jest tak, że przesuwamy całe bataliony czy kompanie. Tutaj każdemu plutonowi trzeba wydać rozkaz. Pojazdy są pojedyncze, to nie jest grupa pojazdów, tylko pojazd jest pojazdem. Jeden czołg to jeden czołg. A więc wyobraźcie sobie, że przy takiej skali ten scenariusz jest naprawdę ogromny.
Ja oczywiście tego scenariusza nie będę rozgrywał, bo to jest bardzo długi czas zagrywania takiego scenariusza. Szczerze mówiąc, nawet bym się w tym scenariuszu nie połapał, bo no ogólnie ciężko się tutaj rozpatrzyć na tej mapie. Ta topologia jest tutaj dość taka trudna do ogarnięcia. Ja wrócę sobie teraz do bootcampu. Czyli jestem już w bootcampie. Pierwszy właściwie taki scenariusz, którym no właściwie zaczynamy tutaj przygodę z Campaign Series Vietnam. Pomimo tego, że jest to już trzeci silnik jakby tej serii, i jednak gdzieś ta gra utknęła w tych latach 90. troszeczkę, jeżeli chodzi o silnik tej gry. No ten silnik ma wiele do życzenia, że jak to powiem. Tutaj mam jednostki moje i moim zadaniem będzie tutaj odbicie lotniska Daktu 1 oraz przejęcie lotniska Daktu 2 łącznie z bazą ogniową. I to będzie moje zadanie w tym scenariuszu. Naprawdę jest tutaj bardzo zróżnicowana ilość tych scenariuszy. Te scenariusze są zróżnicowane pod względem skomplikowania wielkości. Tutaj mamy scenariusz, gdzie będziemy dowodzić zaledwie kompanią. To jest około, powiedzmy, 50 ludzi, 100, tak? A poprzednia kampania, scenariusz, który wam pokazywałem, to jest już około 900 jednostek na mapie. To jest ogrom, ogrom naprawdę. Takie duże skale to właściwie widziałem tylko w Command Opsie 2. No dobra, ruszymy się tutaj naszą kompanią. Dokładnie jest to kompania A pierwszego batalionu 503 Brygady chyba spadochronowej. To będzie brygada, tak mi się wydaje. Tutaj dokładnie za bardzo nie jest to opisane. Tutaj mam zaznaczony Pluton z roku 67. Tutaj ma klasyfikację A, czyli to są weterani. To dość mocny pluton, dość mocna kompania też jest. Ok. Wybierzmy sobie tutaj, mam tak, jeden pluton, drugi pluton, trzeci pluton z dowódcą, ze sztabem, przepraszam, a tutaj mamy dowódcę. Tutaj jest dowódca, który będzie tutaj wspierał tą kompanię. Zaznaczę sobie całą kompanię i ruszymy do przodu.
Będziemy się przesuwać. No tutaj już wykonujemy. Dobrze, ja mniej więcej już wiem, co tutaj muszę zrobić, tak więc nie będę tego wszystkiego czytał. Tutaj mamy poblokowaną jednostkę. Ta jednostka już się ruszyła. Dobra, wyłączymy. Tutaj mamy jednostkę cywilną, grupy cywilów, na które muszę uważać. Skończę turę. No, pierwsza tura to trzeba zapisać. Mam 12 tur na to, żeby przejąć te jednostki, te lokacje. Tutaj jest sztab. Sztab, ok. I z shiftem idziemy do przodu. Całą kompanią. Dobrze, że jest w tym silniku ta opcja, że możemy tutaj się całą kompanią przesuwać. Mamy kilka powiększeń różnej skali, również 2D. 2D, no tutaj już ta skala ostateczna jest tutaj <laughs> mało czytelna, ale tutaj troszeczkę czasami więcej też widać na tej skali 2D niż na tej skali tutaj. Tutaj mamy informacje o te, które tutaj są zawarte, czyli jak spojrzymy, to tak, tutaj mamy obronę, tu mamy ilość punktów w szturmie, tutaj mamy siłę i tu mamy morał jednostki, czyli jak ona się tutaj moralnie trzyma, czy chłopaki dają radę na polu bitwy. Już się ruszyli. Chyba wypstrykali już wszystkie swoje punkty. Tutaj nam oczywiście przy bootcampie mamy tutaj skrypty, które nam opowiadają, jakie mamy możliwości silnika. No tutaj w tym przypadku jak V weźmiemy, no to pokazuje nam widoczność jednostek, tak? A jeżeli wciśniemy H, to będziemy mieli pokazane, gdzie ta jednostka może zawędrować, tak? Może tutaj zawędrować, czyli o, przejmiemy ten punkt. Weźmiemy samego dowódcę. No i ostatni pluton.
Koniec. Tu się może ruszyć, może ruszyć. Zostało przejęte, przejęte. Przejęliśmy, ok. Tu się jeszcze chłopaki mogą ruszyć. No, powoli będziemy się tam przemieszczać w stronę kolejnego lotniska. Pędzimy tą swoją kompanią do przodu. O, i tutaj zrobimy tak, żeby oni byli na jednym heksie. Teraz sobie zaznaczymy Z i z shiftem do przodu, żeby szli. Mamy kolejny punkt. Kończymy turę. Tu będziemy mogli się spodziewać jakiegoś oporu, ale póki co idziemy do przodu. A ten zespół, co on nie chce iść? No, troszeczkę z tyłu będzie galopował. Tu jeszcze się możemy ruszyć, tymi jednostkami już nie, dobra. Kolejna tura, siódma. A myślę, że tutaj uderzymy teraz do miasta. Do tego miasteczka. Tu nikogo nie widać. Miasteczko nam daje maskowanie. Minus 3, czyli jesteśmy mniej widoczni dla wroga. Kończymy turę. O, ktoś tutaj do nas strzela.
Ale tutaj efektów nie ma tego strzału na szczęście. A jak słyszycie, to no, dźwięk też jest sprzed XXI wieku. Dobra. Nie wiadomo, kto tutaj strzelał do nas. Nie mamy tutaj żadnego widoku. Niby coś widzimy, ale jednak pusto wszędzie. Tu mamy jakąś grupę cywilów w tej wiosce. Dobra. Punkt przejęty. Teraz będziemy przejmować lotnisko. Myślę, że pójdę pierw w kierunku bazy. O! Trafiliśmy na minę, ale na szczęście nikomu nogi nie urwało. Czyli pójdziemy teraz tutaj. Tu nie możemy wejść, tu możemy iść dalej. Przejmiemy tą część lotniska. No i tutaj damy dowódcy. Dobra. A tutaj z tej wioski do nas strzelają. I tutaj z tego lasu. Na razie nam się kule nie imają. A, czyli teraz w tej chwili będziemy mieli dostęp do kolejnej kompanii, do tej grupy żołnierzy. I ta grupa będzie mogła tutaj jakby zabezpieczyć to lotnisko wcześniej przejęte. Przydałoby się wycofać tutaj tych cywilów, żeby tutaj im się nic nie stało złego, bo jeżeli stracimy cywilów albo będziemy strzelać do cywilów, to dostaniemy punkty karne. I to dość takie znaczące. Dobra. Przejmujemy bazę. Dobra, baza przejęta. Teraz tutaj udało się jeszcze przejąć to lotnisko. Lotnisko już też mamy przejęte.
Tu wrócimy do bazy. Znaczy do tej wioski drugiej, gdzie byli cywile. Tutaj jest też taki mechanizm, jeszcze go dobrze nie rozpracowałem, ale cywile są w pewnym sensie takim zwiadem przeciwnika w tym przypadku, bo to są cywile północno-wietnamscy i oni jakby informują swoich o tym, gdzie mam ja jednostki. Tak samo jest z cywilami, którzy są po mojej stronie. Oni meldują mi o jednostkach wrogich w ich wioskach, mi właśnie, i to tak troszeczkę to wygląda. Ta gra w sumie jaka jedna z niewielu porusza tematykę działań przeciwko partyzanckich. Tak zwane operacje COIN. Szczerze mówiąc, to ten temat był poruszony chyba tylko w dwóch grach. Jedna gra to było Vietnam 65, a druga gra to było Afganistan 11. I właściwie to jest kolejny tytuł, który w pewnym sensie też nawiązuje do takich działań. Niewątpliwie będziemy się tutaj mierzyć z przeciwnikiem, który zna znacznie lepiej topologię terenu, który lepiej sobie radzi w terenie, jest mniej widoczny, mniej rzuca się w oczy, atakuje z zaskoczenia. No dobra, kończymy. Które? Tutaj cały czas nas tutaj próbuje ostrzelać. My możemy też zaatakować w tym Wietnamie użyć ataku na teren. O, pojawili się i tutaj. Ale tutaj ich my atakujemy teraz. Okej. Tych cywilów tutaj wycofamy do tych zabudowań. A tutaj będziemy atakować. Wycofali się. Powiększę troszkę. I jeszcze raz będziemy atakować. Jeszcze raz zaatakujemy. A tym razem bez efektu. Wybaczcie mi, czasami się jeszcze w tej grze gubię. Troszkę tutaj jeszcze tej gry nie opanowałem. Powiem wam bez... A tutaj tak i jedynka. Dobra. Tak się przeskakuje. Ja spróbuję tutaj zaatakować na teren.
Może tutaj kogoś zmuszę do wycofania się. Teraz tutaj tak samo. Raz, dwa, trzy. Tutaj już jest za daleko ta jednostka. Tu już nie uda nam się zaatakować. Zostały nam dwie tury bootcampu. Ale wydaje się, że uda nam się. Tutaj mamy cywil, tu mamy jeszcze jeden pluton. Zblokowany, ale tym plutonem możemy się ruszyć. Spróbujemy tutaj przejąć to lotnisko. Nie wiem, czy się uda. No, pojawiło się znacznie więcej. Znacznie więcej tutaj jednostek. No, wycofali się pieruny. A chyba się nie uda tutaj ich zdobyć. Mamy też dość... Wycofam ich. Sporo tutaj jest opcji, takich w sensie filtrów. No tutaj mamy informacje, komendy dotyczące lotnictwa, komendy dotyczące wydawania poleceń w sensie bitwy, dym, flary, obserwacja, wsparcie lotnicze, wsparcie bombowców, wsparcie artylerii, łączenie, rozdzielanie jednostek, bo też takowe możemy rzeczy robić. Tutaj jest troszeczkę więcej, bo tu mamy jeszcze komunikację dowódców. Jeżeli wejdziemy sobie teraz na dowódcę, to będziemy mieli informację, to jest dowódca, tak, zaznaczymy dowódcę i mamy tutaj informację Zasięg właśnie dowódcy. To jest zasięg dowódcy kompanii. Kompanii to będzie dowódca kompanii. Dość spory ma zasięg. Ogólnie kompania może tutaj działać, dobrze działa, funkcjonuje na odległości do 2 km, czyli takich 4 heksy to jest kilometr, czyli tak do 8 heksów. Czyli tutaj też chyba zasięg ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 heksów. Czyli to jest taki zasięg działań kompanii, 2 km na 2 km. Lepiej, żeby plutony kompanii, żeby się nie rozchodziły, bo stracą możliwość uzupełniania zapasów. A tutaj zapasy właściwie starczają na kilka dosłownie ataków, ewentualnie kilka akcji obronnych i trzeba te zapasy jakby cały czas gdzieś tam uzupełniać. I tutaj właśnie taką bolączką tych wszystkich działań wojennych właśnie będzie uzupełnianie zapasów, dbanie o te zapasy i pilnowanie tych wszystkich sztabów, ponieważ sztaby uzupełniają nam zapasy jednostek dla jednostek. Ok, czyli nie wiem, czy nam się tutaj uda coś zrobić. Tutaj już brakuje amunicji, więc musimy przeczekać. Tutaj cały czas nas będą atakować. No i mamy ostatnią turę. O, troszkę się chyba zorganizowali. Może się uda ich tutaj szturmem wziąć. A nie, musieli się wycofać. Kiepsko. A spróbujemy wykonać szturm bez efektu. Bez efektu. Nic się nie dało tutaj skórać. No i z tego lotniska nie uda mi się przejąć. Czasami się tak zdarza. Ponieważ to już jest chyba ostatnia tura.
Gra ma naprawdę sporo ciekawych mechanik względem poprzedników. Między innymi mamy działania na rzekach, desant transport, mamy budowę fortów ogniowych, mamy 5 różnych poziomów operacyjnych w sensie wysokości. No i scenariusz się zakończył. Przegraliśmy, no nie udało się. No czasami tak tutaj bywa. Mówiłem o poziomach operacyjnych. Mamy 5 poziomów, to znaczy tak, działania pod ziemią, czyli tunele, działania na ziemi i mamy 3 poziomy, 3 wysokości dla śmigłowców, czyli mamy taki lot, jak ja to nazywam koszący, czyli gdzieś tam między drzewami latanie. Później mamy strefę niskiego lotu i strefę wysokiego lotu. Więc no to jest też takie tutaj bardzo ciekawe. Nie chcę zapisywać. Ja myślę, że w kolejnym odcinku nakręcę film na temat Bootcampu 2. Jest znacznie ciekawszy. Bootcamp 2 pokazuje nam pewne już mechaniki. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.